Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj będzie odcinek na temat yerba mate i jezuitów, dlatego też bardzo serdecznie pozdrawiam tutaj jezuitę księdza od yerby i wszystkich yerboholików. Mam nadzieję, że część z Was przynajmniej zostanie jezuitami i pójdzie tutaj drogą księdza od yerby. Dobrze, zatem zaczynamy odcinek. Na początku, moi drodzy, troszeczkę o redukcjach paragwajskich, bo należałoby tutaj to wprowadzić, dlatego że one są ściśle związane z yerba mate. Otóż redukcje paragwajskie rozwijały się w siedemnastym stuleciu bardzo mocno, zostały zlikwidowane w połowie osiemnastego wieku yy, przez między innymi Anglików, Portugalczyków, prawda, przez yy, również i później przez yy, papieża samego, który na to przystał, przez oczywiście króla Hiszpanii i tak dalej. Tak to była dosyć duża operacja. W każdym razie te redukcje paragwajskie, czy też redukcje jezuickie, no, miały bardzo pozytywny wpływ na Indian Guarani. Przede wszystkim jezuici wyciągali z Indian Guarani to, co w nich najlepsze, to po pierwsze. Po drugie, nie stosowali przemocy. Nie wiem, czy wiecie, ale w redukcjach paragwajskich nie było czegoś takiego jak kara śmierci. Ponadto też Indianie Guarani, mając naturalne zdolności muzyczne, między innymi byli uczeni muzyki i śpiewu z wielkim, słuchajcie, z wielkim sukcesem. Do tego jeszcze szyli ubrania, prawda, z bawełny. I te ubrania były sprzedawane, słuchajcie, niemalże na całą Europę również. Jeszcze oczywiście też, co Was i mnie interesuje najbardziej, oczywiście zajmowali się yerba mate. Także te redukcje naprawdę była olbrzymia potęga. Potęga, gdzie budowano przepiękne kościoły, niektóre z nich warte osiemset tysięcy bądź nawet milion pesos. Także pamiętajmy o tym, że, powiem krótko, likwidacja redukcji to była zbrodnia, która, moi drodzy, kosztowała i kosztuje do dzisiaj kraje, słuchajcie, tak jak Paragwaj między innymi, zastój. Zastój, który trwa do dziś. Rządy wojskowe, brak inteligencji i tak dalej. Ale przejdźmy teraz właśnie do tego, dlaczego zakazano yerba mate, picia yerby i podejścia właśnie do tego, tak? Najpierw trzeba by było powiedzieć, że w tysiąc pięćset trzydziestym szóstym roku w ogóle wspomniano o yerba mate. Wspomniał o tym, słuchajcie, spojrzę sobie w notatkę, niejaki Juan Francisco Aguirre.
To była pierwsza wzmianka o piciu yerba mate, europejska wzmianka. W każdym razie, słuchajcie, yy, zacznijmy najpierw od takich, powiedzmy, danych, tak, prostych. Dlaczego, w ogóle o tych zakazach, tak? O kilku takich notatkach z-, zakazów. Przede wszystkim yy, na przykład ojciec Diego de Torres, założyciel prowincji Paraguaria, napisał do inkwizycji w Limie dwudziestego czwartego września tysiąc sześćset dziesiątego roku, że używanie właśnie tutaj yerba mate tak jest diabelskim przesądem, który przynosi wiele zła. To jest jakby pierwsza wzmianka. Następnie już y, zaczyna się jakaś reakcja, prawda? Bo dwudziestego maja tysiąc sześćset szesnastego roku gubernator Buenos Aires Hernando Arias de Saavedra, y, lepiej znany jako Hernandarias, opublikował zarządzenie zabraniające jakiegokolwiek stosowania yerba mate. I nazwał to, słuchajcie, wyraźną sugestią diabła, ohydną i brudną ułomnością polegającą na zażywaniu zioła kilka razy dziennie z dużą ilością gorącej wody. Pamiętajmy o tym, że jak ja na przykład czytałem, prawda, chociażby o Inkach uwagi prawdziwe, taki tekst, prawda, tak, taką księgę grubą, to tam bardzo często właśnie było odniesienie do Boga. Wtedy ludzie się Pana Boga nie wstydzili, jakby we wszystkich denominacjach, czy chrześcijańskich, przepraszam, katolickich tutaj, czy protestanckich, Pan Bóg był bardzo ważny. Teraz Pana Boga się spycha, wtedy tego nie było. Wtedy to było bardzo istotne. Dlatego też taka krótka wzmianka. W każdym razie tenże gubernator stwierdzał również, że boi się tutaj tego, że jest to tak wielce zakorzenione, że tego bez pomocy Bożej nie da się usunąć. Z kolei w Asunción, w Buenos Aires czy w Limie uznano to za niebezpieczną wadę. Uważano, że to rozleniwia picie yerba mate, tak? Jeśli o to chodzi. I tutaj, słuchajcie, gubernator Asunción, niejaki Martin Necron, czy Negron, wyraźnie nakazał karać stoma batami tubylców oraz stoma pesos Hiszpanów za spożywanie yerba mate. To jest jakby pierwsza rzecz, tak? Czyli kwestie tutaj religijne. Pozwólcie, że się napiję trochę właśnie yerba mate, wówczas zakazanej. Tak, za to bym dostał pewnie, no nie wiem, no biały jestem, więc pewnie bym musiał sto pesos zapłacić. Eee, czyli chyba całkiem sporą kwotę.
W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, yy, dlaczego jeszcze zakazano? No, dlatego, że było coś takiego jak system encomiendy. System, który nakazywał Indianom nieodpłatną pracę na terytorium, prawda, encomende, encomendero, czyli tego, prawda, właściciela ziemskiego, tak można powiedzieć. I z tym walczyli jezuici między nimi, walczyli dosyć skutecznie. W każdym razie powiem wam coś takiego, że niejaki ksiądz Mariano Lorenzanos napisał do króla Filipa trzeciego, aby położyć kres występkowi okrucieństwu niewolnictwa, zwłaszcza osób pracujących przy yerbales. Prawda? Tutaj o tym trzeba też pamiętać. Także mm, też pamiętajmy o tym, że Indianie zostali uznani, Indianie Guarani i w ogóle Indianie zostali uznani za poddanych korony hiszpańskiej. Korona hiszpańska, że tak powiem, miała najmniej na sumieniu, jeśli chodzi o niewolenie ludów tubylczych. Najwięcej na sumieniu mieli Anglicy i Portugalczycy, jeśli o to chodzi. W każdym bądź razie ostatecznie tutaj ten zakaz zostaje zniesiony. Na przykład w Asunción w tysiąc sześćset trzydziestym roku. Tutaj można już uprawiać yerbales. A w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku w zainstalowanej w Argentynie misji udało się ostatecznie opracować pierwsze sadzenie yerba mate. I teraz słuchajcie, właśnie następna sprawa, w jaki sposób to yerba mate sadzono. Przede wszystkim zobaczono, że w miejscach, gdzie kury są, tak gdzie są kurniki, jest więcej nasion wyrosłych, tak, czyli jakby krzaczków yerba mate, tak. Jezuici to podłapali, zaczęli karmić kury właśnie tymi ziarnami yy, mate i w ten sposób zaczęto, słuchajcie, tą matę yy, hodować, tak. Jezuici stali się, można powiedzieć, w pewnym sensie monopolistami. Yy, takie miasto Mbaracaju było yy, na początku właśnie tym głównym miastem produkcji yerba mate też. Yy, Yerba mate też tutaj zapomniałem wam powiedzieć, że początkowo zbierano w paśmie górskim właśnie Mbaracaju yy, w Guaria. Około pięćset kilometrów na północ od Asunción. Także tak to wyglądało. W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, jeszcze się trochę napiję. Właśnie Yerba mate pito w całej Ameryce Południowej, aż po ziemię ognistą, między innymi w Peru pito yerba mate, słuchajcie. E, także yerba mate była dość popularna, dużo bardziej popularna jak jest dzisiaj obecnie, mimo wiadomo poważnych różnic, jeżeli chodzi o kwestię przenoszenia tak danych, danych rzeczy z jednej części świata na drugą, ale mimo wszystko yerba mate było bardzo popularna. W każdym bądź razie jezuici przyczynili się też do rozwoju technik zbioru, do rozwoju sapeko, prawda, tego typu rzeczy, moi drodzy, i w ogóle właśnie to, to jezuitom zawdzięczamy yerba mate. Jezuici też zachęcali do jej picia później, tak, w walce z alkoholizmem. Pamiętajmy też o tym, że tutaj krótko wam powiem, że papież Franciszek popijał oczywiście yerba mate, prawda? Podczas wizyty papieża w Paragwaju ludzie wyciągali ręce, aby oferować mu matę. Sam osobiście jestem ciekaw, jaką yerbę pije papież Franciszek. Tutaj tego nie wiem. W każdym bądź razie trzeba też pamiętać o tym, że jezuici mieli takie plantacje, które miały powierzchnię aż pięćset hektarów. I działo się to w latach tysiąc sześćset dziesięć do tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Wreszcie na koniec chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz, moi drodzy, jeśli o to chodzi, mianowicie o tym, że praktycznie w całym tym obszarze mamy yy, pomniki, czy też figury, na przykład yy, Gaucha del Mate, prawda? Czyli tutaj chodzi o Matkę Bożą yy, z mate, tak? Z tym naczynkiem do picia yerby. I pamiętajmy też o tym właśnie również, że na plantację yerba mate Indianie szli ze śpiewem, prawda, z radością, z ferotronami, czyli z figurami świętych, z obrazami świętych i tak dalej, tak. Tutaj na tę plantację, więc była to wielka katolicka fiesta. W każdym razie tutaj z jezuitami wiąże się dziewica z Caacupe.
Otóż yy, w założonym w tysiąc sześćsetnym roku Caacupe mieszkał rzeźbiarz z plemienia Guarani imieniem José. I on wraz z przybyciem jezuitów, właśnie tutaj to jest ten związek z jezuitami, nawrócił się na chrześcijaństwo. Pewnego razu też prześladowali go członkowie plemienia Baja. Nie chcieli się oni nawrócić, modlił się więc do dziewicy Maryi i obiecał, że zrobi jej wizerunek. Jeśli mu w tym pomoże, czyli jeśli pomoże mu w ucieczce oczywiście. No i Matka Boża objawiła mu się osobiście i krzyknęła do niego w języku Guarani Kagui Kupepe, co oznacza za krzakami yerba mate. Indianin odnalazł gruby pień, za którym ukrywali się prześladowcy. Uciekł im, a potem zgodnie z obietnicą wrzeźbił wizerunek obecnej patronki Paragwaju. Paragwaju chciałem powiedzieć. Także tak to wygląda. Też dodam Wam na koniec, że powiedzmy hodowlę yerba mate na przykład na terytorium Brazylii przejęli niejacy bandeirantes bądź też pauliści, którzy wyruszali, to chodzi o to, że oni tam z Sao Paulo, prawda, to wszystko wyruszali, tak i z terytorium właśnie tej prowincji, w głąb terytorium tej prowincji, no, rozszerzyli tutaj kwestie związane z yerba mate. Ale oni byli, mówiąc krótko, zbrodniarzami, którzy porywali Indian Guarani, którzy atakowali misje jezuickie. Na szczęście ostatecznie jezuitom udało się uzbroić zgodnie z prawem, tak, pozwolił na to ówczesny król Hiszpanii i udało im się pokonać bandeirantes. W każdym razie pomników bandeirantes na terytorium Brazylii jest bardzo dużo, a byli to zwykli zbrodniarze, którym należało się co najwyżej sucha gałąź i sznur, jeśli o to chodzi w tamtych czasach. W każdym bądź razie, no, jezuici bardzo przyczynili się do picia yerby i właściwie można powiedzieć, że byli ich prekursorami. Jeśli chodzi o książkę, którą Wam polecam bardzo mocno do picia, do czytania o yerbie, to jest ta książka, prawda? I Jan Gać, Tu mieszkali Guaranie, właśnie na temat Indian Guarani. Tam jest też sporo o yerbie. Jeśli o to chodzi, jest cały rozdział na ten temat. Także dziękuję Wam serdecznie. Szczęść Boże i trzymajcie się.